Mam na imię Zuzia i chodzę do pierwszej klasy liceum. Od zawsze chciałam pomagać innym, ale nie wiedziałam, co tak naprawdę mogę robić. Na początku zostałam wolontariuszką w bibliotece, obok domu. Dzięki temu dowiedziałam się dużo nowych rzeczy o sobie. To, co się dzieje w bibliotece, my też w tym zazwyczaj uczestniczymy. E, pomagamy w różnych akcjach, które się dzieją i w których biblioteka nas potrzebuje. Wolontariat był jedną z moich pierwszych samodzielnych decyzji. Dodało mi to odwagi, sprawiło, że poczułam się pewniej i otworzyłam na ludzi. Wejdź na ochotnicy kropka waw kropka p l i znajdź wolontariat dla siebie.